Obserwuj, bo się napociłem z tym kontentem dla ciebie. Lajkuj, żeby mi się chciało tak, jak się nie chce. Komentuj i napisz cokolwiek, serio, nawet ziemniak. Seria kolejnych pożarów w Polsce. Czy to przypadek? Jakie jest wasze zdanie? Pożar hotelu w Wiśle, kłęby dymu widać było z daleka. Z ogniem walczyło 100 strażaków. Do pożaru przy ulicy Wyzwolenia w Wiśle Jonidle doszło w piątek 18 lipca. Hotel położony jest w odległości kilometra od centrum Wisły i 2,5 kilometra od skoczni, na której trenował Adam Małysz. Najpierw ogień pojawił się na poddaszu. Na szczęście stało się to w momencie, gdy w dworku nad Wisłą przebywało zaledwie kilku gości. Wszyscy zdążyli w porę opuścić hotel, podobnie jak kilku pracowników, którzy byli w środku. Kłęby dymu widoczne były z daleka. W akcji gaśniczej brało udział około 100 strażaków. Do Wisły przyjechały jednostki z całego województwa śląskiego, między innymi z komend Straży Pożarnej w Bielsku-Białej, Katowicach, Rybniku, Tychach. Na miejscu pojawili się także liczni strażacy ochotnicy, nie tylko z Wisły. Przyczyny pojawienia się ognia w dworku nad Wisłą nie są jeszcze znane, sprawę będzie wyjaśniać policja. Nie oszacowano też strat, ale będą one duże.